Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. W dzisiejszym odcinku wybieram się na spacer, ale idę na ten spacer nie sam. Pogoda sprzyja, jest mrozik, a więc zapolować w dzień na drapieżnika nie da rady, bo wszystko skrzeczy, zatem idę z psem na spacer. A w dzisiejszym odcinku też przetestuję na tym spacerze jedną z dwóch obroży treningowych, które mam. Jak wiecie, od jakiegoś czasu używam, generalnie moje psy używają obroży marki DOGTRACE i są to obroże profesjonalne, które używam też na polowaniu. Dziś zabieram jedną z tych dwóch obroży na test. Wybieram obrożę bardziej profesjonalną, bo mam do dyspozycji dwie. Zaraz Wam je pokrótce omówię. Tą już mam uzbrojoną, tą muszę uzbroić w baterię, a oprócz tego, że przetestujemy obrożę treningową i opowiem Wam o niej, to też mam fotopułapkę od DogTrace'a. Też chcę ją sprawdzić, więc jak już będziemy na spacerze, to postaramy się założyć fotopułapkę w dobrym miejscu. Słyszę, że Nero chrapie, ale Nero ma już tyle lat, że jemu wypada chrapać i Nero z nami na spacer nie idzie, bo on jest już seniorem i on już dzisiaj był na porannym spacerze, więc w dzień pies odpoczywa, ale za to Marcel może jeszcze po południu zrobić porządny spacer. Zatem ja biorę się za uzbrojenie obroży i za chwilę widzimy się na spacerze. Słuchajcie, i tu ważna rzecz, jak otworzyć tą obrożę po wykręceniu śrubek. Trzeba po prostu wcisnąć śrubkę i mamy cały mechanizm. Niewielka bateria, dokładnie ona się nazywa CR2 3W. Zaznaczony plus minus, obroża, bardziej nadajnik zapikał. Zakładamy z powrotem. Tam pamiętamy o tym, że jest uszczelka w środku. I zaczynamy skręcać. Zaczynamy nasz dzisiejszy spacer. Wybrałem urządzenie bardziej profesjonalne tylko i wyłącznie dlatego, że poprzedni model, czyli ten mniej profesjonalny, sieć, różni się tym, że w tym modelu jest większy zasięg. A pies za chwilę, tam wyjdziemy kawałek dalej, pójdzie luzem, więc chcę mieć nad nim kontrolę. Tu mam dźwięk, mam wibracje, plus mam też impulsy. Impulsów używam przy moim psie naprawdę bardzo, bardzo sporadycznie. Marcel głównie reaguje na dźwięk plus wibracje. Jest nauczony z obroży, którą ma z GPS-em, więc tak naprawdę to dla mnie niewiele się różni. To co? Idziemy w teren. Chodź, Marcel.
Jesteśmy w takim miejscu, gdzie z reguły mojego psa puszczam już wolno. Brzmi jak brzmi, ale zobaczcie, Marcel ma obrożę treningową, oprócz tego ma swoją obrożę, do której mam przypiętą w tym momencie smycz. Nie otok, tylko zwykłą taką smycz. Co ważne, dobierając teletakty, bo ta obroża jest z teletaktem, dobieramy... Tak, Marcel już ptaki słyszy. Dobieramy teletakty tak, że dla na przykład Labradora, z racji tego, że on ma podszerstek, to wybieramy te teletakty dłuższe. Tak jak mówiłem, wybrałem tą obrożę treningową, dlatego że ma dalszy zasięg dla psa. Musicie pamiętać o jednej rzeczy, jak zaczynacie swoją historię, swoją przygodę z psem i z obrożami treningowymi, to żeby nauczyć psa reagowania na określone czy dźwięk, czy wibracje, to musicie ze sobą nosić smaczki, bo pies musi się nauczyć, że co znaczą wibracje dla niego, co znaczy dźwięk, bo w przeciwnym razie używając czy wibracji, czy dźwięku, czy nawet teletaktów, pies będzie głupi, pies nie będzie wiedział, o co chodzi. Dopóki on się tego nie nauczy, to nie będzie wiedział, o co chodzi. Więc ja odpinam psa i zaczynamy nasz spacer. Można biegać. A dlaczego komenda <laughs> można biegać? Dlatego, że pies musi wiedzieć, kiedy ma swój czas, swoją możliwość wybiegania się. Nie tylko praca w łowisku, nie tylko tropienie, nie tylko rzeczy, które pies ma wykonać, ale też... O, i komenda można biegać. I to jest, słuchajcie, dobra rzecz. Wcisnąłem wibrację na wibrację, Marcel wraca do mnie, bo tego jest nauczony. Marcel, można biegać. Chodźcie, idziemy. Marcel, do mnie! Dobry pies. Historia mojego Marcela jest historią, z której można by było nakręcić całkiem niezły film. Dlaczego? Dlatego, że Marcel trafił do mnie w wieku 9 miesięcy, a stało się to tak, że zadzwoniła do mnie Daria. Daria z Zacisza Huberta i mówi: Piotrek, zawsze chciałeś drugiego labradora, bardziej moja żona. Mówię, no tak, ale warunek był taki, że czekoladowy. Mówię, a Daria, u ciebie się bardzo długo czeka na psy. I to też prawda, ale Daria mówi tak, mam dla ciebie labradora czekoladowego, 9-miesięcznego, ale po przejściach.
Mówię, wyślij mi zdjęcie. Daria wysłała zdjęcie, zobaczyłem Marcela i Marcel, mówimy na niego Marcel, bo to też historia, ale opowiem po niej za chwilę. Wysłała to zdjęcie i mówię, dobra, obejrzeliśmy z żoną, mówię, pasuje nam, zwłaszcza że to od Darii, więc wiemy, że <clears throat> pies po rodzicach polujących. Mamy labradora Nera, który jest też psem polującym, więc mówimy, chcemy kolejnego. Pojechaliśmy po Marcela do Gorzowa, gdzie spotkałem się z Darią i odebraliśmy Marcela. I Marcel był psem, który kiedyś ktoś kupił u Darii i niestety tak to w życiu czasami jest, że pary się rozchodzą i zostaje pies. I ten pies tak był rzucany trochę do jednej osoby, trochę do drugiej osoby, trochę do babci. Generalnie historia Marcela jest taka, że był labradorem z niedowagą. Strasznie to wyglądało. Daria mówi, bierz i opiekuj się nim. No i tak się stało i go wzięliśmy, opiekowaliśmy się nim i próbowaliśmy nazwać Marcela. Nazwa rodowodowa jest Tylor, więc Tylor Zacisze Huberta. Mówimy, mamy Nerona, przepraszam, nie Tylor, to mój Nero jest w rodowodzie Tylor, a Marcel jest w rodowodzie Nefron. To też widzicie, czasami tak jest, że te imiona w rodowodzie są nadawane takie, które potem nijak się mają. Ale, czyli wracając do tematu, Marcel w rodowodzie ma Nefron z Zacisze Huberta, a Nero w rodowodzie ma Tylor. Więc mój Mikołaj, czyli mój syn powiedział, tato, on już zmieniał tyle domów, a ty chcesz mu jeszcze imię zmienić? Czyli co? Nie zmieniliśmy, został Marcel. No i tak właśnie Marcel jest po przeglądzie weterynaryjnym, Marcel jest po przeglądzie hodowlanym, Marcel jest po zdjęciach na dysplazję, Marcel jest po testach DNA, czyli Marcel jest 100-procentowym reproduktorem, a do tego jest psem pracującym w łowisku. Ja z Marcelem pracuję w sposób następujący, że Marcel jest aporterem. Marcel podnosi kaczki z wody, Marcel idzie za bażantem, aczkolwiek powiem wam, że od momentu jak poznałem się z moim kolegą Markiem, Marek ma labradorkę Gerę, to Marcel zaczął chodzić po farbie. I to jest ciekawe. Labradory są wszechstronne. Wszystko zależy tak naprawdę od człowieka, który je układa. Labrador pójdzie po farbie. Labrador rozpozna świetnie zapach i potrafi odnaleźć zwierzynę. Nie tylko jak jest sfarbowana, ale też po zapachu. Labrador jest świetnym, świetnym aporterem. A poza tym jest chyba idealnym towarzyszem w domu. Nie tylko w łowisku, ale też w domu. My się śmiejemy, że jeden z naszych psów jest psem naszego syna, a drugi jest psem naszej córki, więc co?
Ani ja, ani moja żona nie mamy psa, więc może pora to zmienić. Ale chodźcie, bo trzeba jeszcze fotopułapkę zamontować. No i widzicie, Marcel jest na tyle posłuszny, że ja nie muszę tej obroży gdzieś tam mu używać, tylko jak gdzieś naprawdę bardzo daleko się oddali, no to wtedy delikatne wibracje i on wie, co ma robić. Marcel, wróć. Prost. Chodź. Zastanawialibyście się, dlaczego postawiłem na markę DOGTRACE całkiem niedawno, bo jeszcze mógłbym powiedzieć, jak nie miałem Marcela, to mój Nero nosił obrożę innej marki. I czy ona była zła? W żadnym wypadku. Była dobra, ale droga. A DOGTRACE przekonał mnie po pierwsze ceną, a po drugie ceną, po trzecie zasięgiem, po czwarte możliwościami takimi jak aplikacja w telefonie. I nie mówię teraz o obroży treningowej, tylko mówię o tej obroży, którą używam na polowanie. Tam nakładka na mapy Google i widzę z dokładnością ulic nawet, gdzie jest mój pies. Nie, to nie jest aplikacja, czy to nie jest mapa inna. Tam aplikacja w telefonie polega na nałożeniu na mapę Google, więc super. Z DogTrace'a mam też ogrodzenie wirtualne, które doszło do mnie nie tak dawno, jednak widzicie, jaka jest aura. Nie przetestuję ogrodzenia wirtualnego dziś, ani jutro, ani pojutrze, dopiero wiosną. Myślę, że w okolicach maja, jak ta zieleń ruszy, to wkopiemy ogrodzenie wirtualne na podwórku i zobaczymy, jak reaguje pies na ogrodzenie wirtualne. Przedstawię Wam to wirtualne ogrodzenie, pokażę obrożę do wirtualnego ogrodzenia, no i zobaczymy, jak moje psy będą reagowały, jak to wszystko będzie zdawało egzamin. Czy ogrodzenie wirtualne zgodzi się z kosiarką, która też ma jakieś swoje linie zakopane w ziemi? Tego nie wiem, więc to wszystko myślę, że już niedługo w kolejnych odcinkach, ale wiosną. Dziś skupimy się na tym, co możemy testować teraz. Poza tym w DogTrace'ie jest coś, co mnie cieszy najbardziej. I to nie tylko to, że to są Czesi i do Czechów mam blisko. To świetne urządzenie, które jest do aportowania piłek, czyli jest takie urządzenie, gdzie wkładamy piłkę, pilot i wyrzuca nam ten aport, a mając dwa psy typu aporter w domu, to powiem Wam tak, jak czasami rzucam psom aporty, co jest?
Dobry pies. Dobry pies. Jak rzucam psom aporty, to naprawdę po takim treningu typowo dla aportera, to powiem Wam, że ręka z barku może wylecieć. A tam jest fajna piłeczka do tenisa, wkładamy i ten aport leci, pies za tym aportem leci całkiem spory kawałek. My mamy spory kawałek do przejścia. Marcel. No i dochodzimy, słuchajcie, do takiego miejsca, gdzie tak zaglądam i widzę łabędzie, żurawie. Tu też w tych trzcinach siedzi bażant. No zobaczymy, jak tam Marcel będzie reagował, czy będzie go trzeba aż tak mocno stopować. Mam nadzieję, że nie, bo to takie miejsca, gdzie z nim chodzę i on te zapachy tutaj zna naprawdę dobrze. On już chce iść, to jego takie piszczenie, on pokazuje, że on się nudzi. I to też jest fajnie, żeby wiedzieć, co... Ja dopiero uczę się pracować z psem, ale ważne, żeby tego swojego psa dobrze zrozumieć, żeby wiedzieć, co on nam chce powiedzieć. Na zdrowie! Ha, nie ma jak to sobie kichnął. No i co? Pysk cały w śniegu. Ty, to jest... Ktoś kiedyś powiedział, tak się kicha na kielicha, nie? Idziemy, Marcel, bo powiedzą, że twój pan to pijak.
Słuchajcie, zobaczcie jedną rzecz, nie? Psa nie interesują w ogóle to, co się dzieje na polu. Pies coś wyczuł i chodzi dookoła tych trzcin, wącha trop. I bardziej go interesują krzaki, bardziej go interesują trzcinowiska niż łabędzie, które siedzą na polu. Ale to tylko dobrze o nim świadczy. Chodź, Marcel. Bardzo minusowe temperatury mają to do siebie, że zamarzają wszystkie cieki wodne, a na takim spacerze to też dla nas komfort, że nie musimy iść gdzieś tam dookoła, tylko możemy sobie pozwolić na to, żeby przejść na popularną szagę i trochę tą drogę skrócić. Chodź, Marcel. Chodź, Marcyś. Do mnie. Dotarliśmy do miejsca, gdzie będziemy montować fotopułapkę od DogTrace'a, czyli fotopułapka bez GSM-u. Robi zdjęcia, kręci filmy, robi wszystko, tylko tego nie transportuje na żaden nośnik typu telefon. Nagrywa na kartę. Jesteśmy w miejscu, gdzie mamy założoną fotopułapkę z panelem solarnym, czyli Top Hunta. I ten Top Hunt cały czas on tutaj u mnie pracuje, cały czas jest pełen. Patrzy on w tamtą stronę, tu mamy taką ścieżkę, więc DogTrace'a założymy z drugiej strony i będzie patrzył na tą stronę. Zobaczymy, co ten DogTrace nam nagra. Rozmawiałem z Tomkiem, zanim on mi to wysyłał i mówi: stary, świetna kamera i ma naprawdę szybko się uruchamia i świetny kąt widzenia. Zobaczcie, jakie malutkie urządzenie. Mega lekkie, bez baterii. Już ściągam naklejki, żeby ich nie pominąć. Wrzucam do pudełka, żeby tu już nie śmiecić. Mój telefon, który mam w kieszeni, tylko wibruje, bo Marcel chodzi tu wśród fotopułapek. Na tym terenie to jest moja piąta, tak, piąta fotopułapka. Mam trzy Hikmicro, czwarta to jest Top Hunt, no i piąta teraz DogTrace. Tak wygląda w środku. Też ma taki mały monitorek. I tu mamy skrytkę na baterię.
Nie używam do fotopułapek takich, które w taki sposób tutaj są. Nie używam żadnych akumulatorów, po prostu wkładam zwykłe baterie, dlatego że ta fotopułapka, ona tu nie będzie wisiała nie wiadomo jak długo. Poza tym też liczę się z tym, że są mrozy. Ale zastanawiałem się w domu, jak już wychodziłem i zabrałem baterię, czy ten panel solarny po włożeniu tu doładowywałby akumulatory, które można by było tu włożyć. I już wiem, że tak, czyli jakbym zabrał akumulatory, to bym mógł przełożyć sobie ten panel solarny i ładować. Nie wiem, czy mógłbym założyć jakiś rozgałęźnik, żeby ładował obie. Nie mam zielonego pojęcia. Nigdy tej fotopułapki nie uruchamiałem, będę robił to po raz pierwszy. Kartę włożyłem, baterię włożyłem i słuchajcie, to jest problem starości. Nie zabrałem okularów. Dobra, sprawdzę gdzie, ale tu... O, <laughs> dziękuję. Dobrze, że nie jestem sam. Jest pies, który mnie tutaj pilnuje i jest Adam, który pożyczył mi... No teraz to ja wszystko widzę. Włącznik on. Mamy baterie załadowane, 8 sztuk. Standardowo port ładowania lub port USB. Nie wiem, czy byłoby ładowane, ale ja to sprawdzę. Kartę już włożyłem. I czyli jak uruchamiamy, włączamy najpierw setup. Aha, czyli widzimy standardowo to. Zobaczcie. Mamy, według fotopułapki mamy ustawioną godzinę, nie taką, nie taka data i tak dalej, i tak dalej. Można by było to wszystko ustawić. Pewnie tak zrobimy. Timelapse, ok, mamy język, spróbujemy zmienić język, żeby angielski, niemiecki, francuski, italiano, portugalski, espaniol, czyli polskiego nie ma. O, pies się denerwuje. Chiński jest nawet. Dobra, zostawiamy na angielskim, będzie łatwiej. Marcel, pies coś wyczuł, słuchajcie. Ale mamy to szczęście, że... Okej. Musimy zatwierdzić. Mamy angielski ustawiony. Wyjście. Długość. Można ustawić hasło. Dobra.
Bip wyłączmy, żeby nie denerwować psa. Bip off. Format memory card. OK. Mój operator zawsze mnie uczulał. Jak wkładasz coś do nowego urządzenia, zawsze sformatuj kartę w tym urządzeniu. Czyli robimy format i karta jest sformatowana. No jeszcze ustawimy, słuchajcie, datę i czas, żebyśmy też widzieli for time. 24 godziny na... I mamy data. Dzień, miesiąc, rok ustawmy. Tak patrzę, czy jeszcze są jakieś rzeczy, które powinienem tutaj ustawić. Chyba nie. I teraz, a, no tak. W wersji jeszcze ustawiamy albo foto, albo wideo, albo wideo i foto. Czyli ja ustawiam standardowo i foto, i wideo. I tu mógłbym powiedzieć, że chyba mamy już wszystko ustawione. Zatem co? Montujemy ją na drzewo i ustawiamy potem tylko włącznik on i wszystko mamy gotowe. Ok. Już mogę ściągnąć okulary. Mamy wszystko włączone. Tryb czuwania. I teraz przełączamy na tryb, który ustawiliśmy. Zamykamy. Taśma, która jest w zestawie. Adam, oddaję okulary, dziękuję. Pudełko zabieram oprócz taśmy, która jest w pudełku. Standardowo jest kabelek. Jest też taki uchwyt, plus możliwość zamontowania tego na przykład, nie wiem, gdzieś koło domu, jeżeli chcecie używać pułapki do dozorowania. Ja fotopułapek używam tylko i wyłącznie w lesie. Do dozorowania używam systemu, który montowałem razem z Radkiem. A właśnie, jakbyście chcieli zobaczyć odcinek odnośnie czym dozorować podwórko, posesje swoje, to u góry jest link do odcinka z firmą Hikmicro, więc zapraszam do tego odcinka. Tak jak widzicie, takie trochę centrum sterowania. Jedna fotopułapka, druga i tam jeszcze trzy inne. No to co? Marcel, pora wracać, nie? Słońce ma się już ku zachodowi. Jak pewnie sami zauważyliście, dzisiejszy odcinek w całości był poświęcony marce DOGTRACE, czyli ulubionej marce moich psów. Mam nadzieję, że też i waszych. Obiecuję, że jeszcze trochę materiału z DogTrace'em zobaczycie, bo to jest naprawdę marka godna polecenia. A dystrybutorem jest w Polsce Bór Hunter. Dzięki za te wszystkie fajne urządzenia, które po testach oczywiście odsyłam, bo tak to się właśnie odbywa. Dobra, dzięki, cześć, na razie, dasz bur. Chodź Marcel, idziemy.